Sharp N E C Competence Days dwa tysiące dwadzieścia cztery. Grupa Clue wyróżniona przez magazyn Mondo Doktor. Panasonic na Igrzyskach Paralimpijskich dwa tysiące dwadzieścia cztery w Paryżu. Polsound na Top of the Top Sopot Festival dwa tysiące dwadzieścia cztery. Luz Cuenca. Nowe doświadczenie imersyjne w Hiszpanii. VISIONCUBE w służbie zaginionym. Nowe monitory benq dla użytkowników Apple. To już sto czwarte wydanie A V I T News. Zostańcie z nami. dziesiątego i jedenastego października w Krakowie odbędzie się po raz piętnasty Sharp N E C Competence Days. O tym największym w Polsce show w branży Pro A V, nazywanym czasem nawet polskim I S E, opowie szef firmy Sharp N E C Polska Mariusz Orzechowski.
Moi drodzy, koniec wakacji to idealny moment, aby pomyśleć nad rejestracją na największą imprezę branży Pro A V w Polsce, czyli na Sharp N E C Competence Days. W tym roku już po raz piętnasty organizujemy to niezwykłe wydarzenie. Planujemy, iż będziecie mogli zobaczyć produkty od ponad pięćdziesięciu różnych producentów. Nie zabraknie oczywiście ciekawych wykładów, debat, prezentacji produktów, czy też, jak zawsze, interesujących warsztatów hands-on. Porozmawiamy o nadchodzących trendach na najbliższe miesiące, najbliższe lata, między innymi o systemach do wideokonferencji, digital signage, control roomów, o projekcji cztery K, na systemach nagłośnieniowych, imersji oraz oczywiście o projekcjach, ekranach wielkoformatowych i ekranach L E D. Nie zabraknie możliwości do networkingu, czyli tego, na co wszyscy też czekają, czyli nawiązywania nowych kontaktów biznesowych, wymiany informacji, doświadczeń. To jest zawsze bardzo cenne na tej imprezie. Z uwagi na to, iż w tym roku obchodzimy trzydziestolecie istnienia naszej firmy w Polsce, na gali wieczornej zaplanowaliśmy naprawdę wiele, wiele niespodzianek i atrakcji. Jeżeli jeszcze nie zarejestrowałeś się na tą imprezę, nie czekaj na ostatnią chwilę, ponieważ mimo iż impreza ma charakter zamknięty, adresujemy ją wyłącznie do integratorów, projektantów branży Pro A V, już mamy ponad pięćdziesiąt procent zgłoszeń, a czasu do imprezy już dużo nie pozostało. Jeżeli nie dostałeś od nas jeszcze zaproszenia, skontaktuj się z naszym zespołem, bo może przez pomyłkę po prostu ono do ciebie jeszcze nie trafiło. No i cóż, do zobaczenia już niedługo w październiku w Krakowie. Serdecznie zapraszam.
Obszerną relację z tej imprezy na pewno zobaczycie na naszym kanale. Jako kanał A V I T jesteśmy patronem medialnym tego wydarzenia i już dziś serdecznie zapraszamy.
Zadanie zaprojektowania i zainstalowania systemu nagłośnienia dla niezliczonych stref i funkcji nowego hotelu Stradom House Autograph Collection by Marriott w Krakowie przy ulicy Stradom podjęła się grupa Clue i firma Bose Professional. Trudność polegała na zintegrowaniu najnowszych technologii z zabytkową strukturą tego budynku. Hotel został więc wyposażony w ponad sto trzydzieści głośników Bose Professional, sześćdziesiąt z nich ma niestandardowe obudowy, trzynaście wzmacniaczy, dziesięć bezprzewodowych i dziesięć przewodowych mikrofonów firmy Shure, sześćdziesiąt wejść Dante i czterdzieści lokalizacji wyjściowych Dante z jednym procesorem Bose Control Space E X tysiąc dwieście osiemdziesiąt D S P, zarządzającym całym systemem audio. Dodatkowo wszystko zostało dopasowane do kolorów i użytych materiałów wykończeniowych wnętrz, podkreślając wyjątkowy charakter i luksusowy styl tego hotelu. Współpraca z Bose Professional okazała się kluczowa dla osiągnięcia tych celów, powiedział Radosław Janusz, Project Manager w grupie Clue. Dzięki bogatej ofercie różnych typów głośników i systemów montażowych mieliśmy możliwość dostosowania sprzętu audio do każdej przestrzeni i potrzeb klienta. Pozwoliło nam to stworzyć spersonalizowane rozwiązanie, które nie tylko spełnia oczekiwania dotyczące jakości dźwięku, ale także bezproblemowo komponuje się z charakterem i stylem wnętrz, tworząc niezapomniane wrażenia dla gości hotelu Stradom House. Z kolei Rafał Stanowski, menadżer do spraw P R-u i marketingu w Stradom House Autograph Collection, powiedział: ten projekt wymagał niestandardowego podejścia, zwłaszcza w Hedwig's Bar, który mieści się w dawnej kaplicy. Barokowe wnętrze ma niezwykłą akustykę, która jest charakterystyczna dla kościołów, co stanowiło wielkie wyzwanie dla systemów dźwiękowych. Dzięki współpracy z Bose, Hedwig's Bar szybko stał się jednym z najbardziej rozpoznawalnych miejsc w Krakowie. Niedawno zakończyły się Igrzyska Olimpijskie w Paryżu, pod wieloma względami rekordowe, no może nie do końca dla naszej reprezentacji, ale będzie szansa się odkuć, bo właśnie rozpoczęły się dwudziestego ósmego sierpnia Igrzyska Paraolimpijskie, które potrwają do ósmego września. Przy tej okazji warto przypomnieć, że w ramach przygotowań do Igrzysk Olimpijskich firma Panasonic dostarczyła i zainstalowała zaawansowany sprzęt w Paris La Défense Arena. Na szczególną uwagę zasługuje instalacja aż stu trzydziestu projektorów laserowych o wysokiej jasności, która została dostosowana do specyfiki tego obiektu, na którym odbywały się konkurencje pływackie. Dodatkowo zainstalowano kamery P T Z oraz kamery studyjne, które zapewniały wysoką jakość obrazu i transmisji na żywo. Panasonic wprowadził również systemy do przełączania wideo na żywo, takie jak KAIROS, które umożliwiały zaawansowane mapowanie i elastyczną kontrolę transmisji w czasie rzeczywistym. Firma Panasonic wprowadziła również innowacyjne rozwiązania, takie jak na przykład centralne zarządzanie i monitorowanie przez sieć I P, co stanowiło nowość na Igrzyskach Olimpijskich.
Top of the Top Sopot Festival dwa tysiące dwadzieścia cztery od dziewiętnastego do dwudziestego drugiego sierpnia był drugim zaraz po Opolu największym festiwalem polskiej piosenki. W tym roku obecne były na nim profesjonalne rozwiązania firmy DiGiCo oraz Shure Incorporated. DiGiCo Quantum trzysta trzydzieści osiem był sercem realizacji dźwięku. Konsolety były wsparte przez cztery S D raki, które w połączeniu z siecią Optocore umożliwiały przesyłanie do pięćdziesięciu sześciu kanałów wewnętrznie między konsoletami, co zapewniło niezwykle płynną i efektywną obsługę tak skomplikowanego muzycznego przedsięwzięcia. Podczas ostatniego dnia festiwalu konsoleta lewa obsługiwała aż sto kanałów orkiestry, co podkreśla ogromne możliwości i moc obliczeniową DiGiCo Quantum trzysta trzydzieści osiem. Z kolei konsoleta prawa była odpowiedzialna za wszystkie wokale oraz stemy z komputerów, gwarantowała również, że każdy element występów artystów był doskonale słyszalny i odpowiednio zbalansowany dla publiczności w Sopockiej Operze Leśnej. Za całość realizacji dźwiękowej festiwalu odpowiadała firma G M B ProSound, która od lat jest liderem w branży i specjalizuje się w obsłudze największych wydarzeń muzycznych w Polsce. Oprócz konsolet DiGiCo na festiwalu obecne były również zaawansowane systemy mikrofonowe marki Shure, systemy bezprzewodowe Axient Digital oraz systemy odsłuchowe P S M tysiąc, które są sprawdzonymi rozwiązaniami gwarantującymi niezawodność i doskonałą jakość dźwięku. Jednak to nie koniec. Na scenie można było również zauważyć najnowsze mikrofony Shure Nexadyne, które były wykorzystywane przez prezenterów festiwalu podczas transmisji wydarzenia przez stację T V N. Warto wspomnieć, że wśród artystów, którzy wystąpili na tegorocznym Top of the Top Sopot Festival, znaleźli się między innymi Lady Pank, Kaja, Agnieszka Chylińska, Natalia Przybysz, Kwiat Jabłoni, Błażej Król oraz Nosowska, Kasia Kowalska, Ewa Bem, Demono, Sojka, Renata Przemyk, a nawet Edyta Bartosiewicz. Dystrybutorem marek Shure i DiGiCo w Polsce jest firma Polsound. Luz Cuenca w Hiszpanii jest w pełni wciągającym doświadczeniem imersyjnym, oferującym technologiczno-artystyczny wyraz bogactwa kulturowego miasta Cuenca. Wystawa w zabytkowym kościele San Miguel łączy w sobie artystyczne techniki oświetleniowe, mapowanie projekcji dwa D i trzy D oraz dramatyczną muzykę zasilaną systemem dźwiękowym K V dwa. System składa się między innymi z dwunastu dwukierunkowych aktywnych systemów głośników E X dwadzieścia sześć równomiernie rozmieszczonych wzdłuż ścian nawy głównej oraz ośmiu subwooferów E X jeden kropka pięć rozmieszczonych parami. Ze względu na wciągający charakter wystawy, każdy głośnik otrzymał niezależne sygnały audio, które są wysyłane przez Dante. Ścieżka po ścieżce systemu odtwarzania wideo Watchout sześć, a następnie przetwarzane i dystrybuowane do głośników za pośrednictwem matryc N S T Audio D S P. Niestandardowe białe obudowy zostały zaprojektowane dla wszystkich głośników, aby zminimalizować wszelkie zakłócenia w mapowaniu wideo na ścianach kościoła.
Założyciel firmy VISIONCUBE S A z Krakowa, specjalizującej się w systemach wideokonferencyjnych i Pro A V, Andrzej Rzepecki, od lat angażuje się również jako ratownik Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego w poszukiwaniu osób zaginionych. Działał w grupie ratownictwa Polskiego Czerwonego Krzyża w Krakowie oraz jest aktywnym członkiem O S P Grupy Ratowniczo-Poszukiwawczej Myślenice. W dwa tysiące osiemnastym roku wspólnie z Piotrem Wilkiem i Michałem Wojasem założyli Lotnicze Ochotnicze Pogotowie Ratunkowe L O P R z misją wsparcia poszukiwań i ratownictwa za pomocą dronów. Szybko jednak okazało się, że drony to nie wszystko. Potrzebna była stabilna transmisja obrazu i dźwięku. Tak narodził się pomysł wykorzystania systemów wideokonferencyjnych w poszukiwaniach. Do projektu zaangażowano zespół inżynierów VISIONCUBE, który zaprojektował i zrealizował specjalną zabudowę samochodu z napędem terenowym. Pojazd został wyposażony między innymi w system podtrzymywania zasilania, terminal wideokonferencyjny H P Incorporated Poland and Poly oraz system transmisji obrazu H D S D I. Brakowało jednak stabilnej transmisji danych w trudnym terenie. Po dokładnej analizie rynku zdecydowano się na router L T E H D cztery M B X od firmy Peplink, który dzięki łączu V P N opartemu na czterech modemach L T E A K dwanaście zapewniał łączność w większości sytuacji. Wciąż jednak były miejsca, gdzie brakowało stabilności wymaganej dla wideokonferencji Full H D. Ale gdy tylko Starlink stał się dostępny w Polsce, naturalnie VISIONCUBE stał się jednym z pierwszych jego użytkowników. Dzięki połączeniu L T E pięć G oraz łączu satelitarnym Starlink można od teraz przesyłać dwukierunkowo obraz i dźwięk. Silnikiem wideokonferencyjnym rozwiązania jest platforma Pexip, która znacząco usprawnia działania jednostki. Niedługo później okazało się, że podobne systemy mobilnej transmisji są potrzebne także innym służbom odpowiedzialnym za bezpieczeństwo i łączność krytyczną. Firma BenQ ogłosiła wprowadzenie na rynek nowej serii monitorów M A, pierwszych w branży zaprojektowanych specjalnie dla użytkowników MacBooków. Dzięki eleganckiemu, prostemu wzornictwu, które uzupełnia MacBooki, seria M A wyznacza nowe standardy dla zewnętrznych monitorów macOS, zapewniając idealną spójność kolorów i bezproblemową integrację z urządzeniami Apple. Większość zewnętrznych monitorów ma problem z wiernym odwzorowaniem kolorów wyświetlanych przez MacBooki, powiedział Peter Huang, dyrektor generalny BenQ Corporation. Seria M A wprowadza naszą zastrzeżoną technologię dostrajania kolorów Mac, zapewniając, że monitory serii M A wyświetlają spójne, realistyczne kolory macOS, które idealnie odpowiadają kolorom prezentowanym przez Twojego MacBooka Air lub MacBooka Pro.
Monitory tej serii oferują również bezproblemową integrację z MacBookami, oferując synchronizację jasności i głośności z elementami sterującymi MacBooka oraz uproszczone ustawienia parametrów Maca za pośrednictwem oprogramowania BenQ Display Pilot dwa z konfiguracją jednym dotknięciem menu ekranu. Nowe monitory najprawdopodobniej pojawią się w Polsce w połowie listopada bieżącego roku. I to już wszystko w tym wydaniu A V I T News. Pamiętajcie o newsach, ale pamiętajcie również o innych materiałach, które pojawiają się na naszym kanale na YouTubie oraz o podcastach, które są na wszystkich ważnych platformach podcastowych. Udanego tygodnia, cześć!